Witam wszystkich bardzo serdecznie w dziale recenzji. Kolejna pozycja pana Erwina Thomy u nas. Wcześniej pewnie pamiętacie, jego pierwsza w Polsce wydana książka w języku polskim na długi czas, omawiana oczywiście u nas. Teraz zupełnie inny klimat, powiedzmy, książki. Klimat, który bardziej jest zbliżony do Sekretnego życia drzew, który też żeśmy omawiali. Książka, sama jako książka, bardzo taka kompaktowa, przyjemna, lekka, w dosyć twardej oprawie, ponad 260 stron, jest szyta, czytelna czcionka, niewiele zdjęć, czarno-białe szkice tylko powiedzmy, czy rysunki i cudowna treść. Cudowna treść. Wiecie dobrze, że Erwin Thoma od zawsze był związany z lasem. Najpierw jako dziecko mieszkając w Austrii w górach, potem był leśnikiem, potem czerpiąc jak gdyby wiedzę od swojego dziadka, postanowił sam na własnej skórze przekonać się, czy rzeczywiście ona jest prawdziwa i czy rzeczywiście to, co robili w starożytnym Rzymie, czy gdzieś tam na wschodzie, jest prawdą. Jak ogromny wpływ na nas ma drewno. Tutaj oczywiście jest, jeżeli chodzi o samą treść, poruszona tematyka oczywiście drewna księżycowego, która była poruszona też w pierwszej części. Jest spory kawałek poświęcony leczniczemu działaniu drzew. Są opisane fakty, potwierdzone oczywiście naukowo przez doktora Mosera o tym, jak cudowny wpływ ma na nas lite drewno. Ale wszystko jest opisane w taki bardzo lekki, przyjemny i przystępny sposób, który sprawia, że ta książka jest idealną książką dla nas, żeby się zrelaksować. Nie żeby się czegoś nauczyć, tylko żeby się zrelaksować i na moment zatrzymać i zastanowić się, kurde, tyle milionów lat drzewa są na ziemi, o wiele dłużej niż my. Dlaczego nie chcemy spojrzeć na nie jako na genialnych nauczycieli? Ekosystem, jaki nas otacza, jest tak genialny, a my jesteśmy gatunkiem, który tak to wszystko rozwala i psuje, że może warto <laughs> chociażby przy takiej pozycji zatrzymać się na moment i zastanowić, kurde, co my robimy nie tak? Przecież możemy korzystać, ale nie musimy zostawiać po sobie spustoszenia. Możemy wycinać drzewa, ale sadzić nowe i tak dalej, i tak dalej. Po co brać beton, jeżeli mamy obok rosnący cudowny las sosnowy? Więc warto na chwilę się zatrzymać i pomyśleć sobie, że tak naprawdę nie ma chyba osoby, która źle czuje się w lesie. Nie będę Wam już tutaj więcej szczegółów zdradzać. Książka jest cudowna, polecam. Nie jest droga. Myślę, że każdego <laughs> stać na taką pozycję, na taką chwilę przyjemności i ja będę zawsze pana Thomę, pozycję jego polecać. Czekam na kolejne wydanie w języku polskim. Osoba jest cudowna, więc też cudownie pisze o tym, co kocha. Dziękuję bardzo za uwagę i do następnego odcinka.